Nie może być tak, że zarząd Bogdanki boi się zarządu Enei, który jest sterowany przez Ministerstwo dzisiejszych Aktywów Państwowych i tę kopalnię doprowadza do ruiny. Ludzie są przerażeni, ludzie są niepewni swojej przyszłości, niepewni pracy w Bogdance. W dalszym ciągu obowiązuje to, co związkowcy dostali na początku stycznia, to znaczy plany redukcji załogi o 4000 z 5000 w perspektywie następnych kilku lat. To są rzeczy, które dla województwa lubelskiego są śmiertelnym zagrożeniem. Raz jeszcze powtarzam, tu się dzieją cuda. Kiedy Bogdanką rządzili tak zwani pisowscy złodzieje, jak państwo również w niektórych mediach ich nazywaliście, no to przy pisowskich złodziejach Bogdanka przynosiła ogromne zyski. Przychodzą fachowcy, prawda, uczciwi i nagle są wielkie straty. No to jest cud, tylko że w drugą stronę. Należy ratować Bogdankę jako nasz skarb i jako niezwykle ważny element polskiej gospodarki, no i szczególnie ważny dla gospodarki tego regionu. Po to tu jesteśmy i chcemy powiedzieć również załodze, zrobimy wszystko, żeby nieudaczników odsunąć od władzy.